W dzisiejszym odcinku, tym razem z ciekawostek, chyba trzecia albo czwarta, nie, chyba trzecia, ale w sumie nie wiem. Tutaj będziemy sobie robić takie ciekawostki, jakby odkrywać kody do kina, wiecie? I pierwszym kodem, żeby dowiedzieć się o historii kina, co tam, o historii Brookhaven, jest tam, w tamtym domku, gdzie właśnie tam jedziemy. Także jedziemy szybciutko. Tutaj wchodzimy sobie do domeczku i tutaj mamy kod 71442 71442 71442 71442 71442. Wjeżdżamy do kina. Wchodzimy tu. Wchodzimy tu i 71447 1442. Tak, dobrze zapamiętam. Wsiadamy tutaj, ale nie każdemu zadziała ten sam kod, także patrzymy. To jest twórca Robloxa, Mr. Brookhaven, czy jakoś tak. Ja już to oglądałam. Stare czasy. Kopię złoto. To jest chyba to nie złoto. I zakopał złoto. I nie zapomnijcie dać mi suba i lajka. Potem zakopał to. Usiadł, jakaś go magiczna energia złapała. Magiczna energia, trochę to głupie, no ale tak. Potem on założył tą farmę, bo to chyba to jest. Popatrzcie, to chyba tutaj było, jak tutaj się wejdzie. I to jest za robuxy dodatkowe. Tak, to jest to stare, takie bardziej starsze. Hello, Mr. Brookhaven, napisała ta dziewczyna. Potem będzie jego żona. Pojechał. I ten koń zawsze towarzyszy mu. Także ten koń, który tutaj jest, wiele nam pomoże. Także jedziemy.
I w ogóle, gdybyście nie widzieli, to popatrzcie tutaj na ten obraz. Tutaj jest Coming Soon, Sun, Brookhaven Under Siege, Coming Soon. Czemu tego nie ma? Ale tam normalnie jest takie A, które też jest w takim domku. Takiej tajnej skryjówce. O, a nie, to tutaj było. <clears throat> Widzicie, tu jest takie A i to też jest tam w tej skryjówce koło stacji benzynowej. Ale tam chyba się nie wybieramy. Następną rzeczą jest, że jak jedziemy sobie, jedziemy, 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 jedziemy. Tutaj mi to nie działa nic. Oj, popatrzcie, zadziałało mi. 2, 9, tutaj muszę zapisać 2, 9, 2, 4, 1. Dobra, resetujemy się, bo ja nigdy stąd nie umiem wyjść. Reset. Ja sobie tu będę patrzeć po prostu na to. Dobra, zamknijmy. Ej, oko mnie szczypie. Dobra. I znowu jedziemy do kina. Kino to moje ulubione miejsce. Nie, ja nie lubię kin. I to jest kod 2, 2, 9, 2, 4, 1. 2, 9, 2, 4, 1. Tak. Siadamy. I niepotrzebne mi to wysyłamy. Okej. To już jest spawn nasz kod. No i zapisuję. Coś tam, jakieś pierdoły zapisuję na Jezu. I następny kod, ja już znam tą historię. Następny kod znajdziemy sobie. Trzeba jechać do policji. Jedziemy. Dobra, tu jakiś policjant, gdzieś go mam. Amen. Okej. Nie no, Jezus. Okej, i tutaj jest kolejny kod. 6, 5, 4, 5, 9. I przypominam, że nie każdemu ten kod zadziała. Trzeba samemu sobie po niego iść. My już tą serią kończymy na dzisiaj. A może jeszcze jakiś film wstawimy. Zależy, ile będę mieć łapek. Bo jak będzie 5 łapek, to jeszcze 5 filmów dzisiaj wstawimy. A jak będzie mniej, no to oczywiście tyle, ile będzie łapek w górę. No i ja już się z wami żegnam. Pa, pa, widzowie. Miłego oglądania.